Występ Bidena w pierwszej debacie prezydenckiej z Trumpem można uznać za koszmarny.
We have 1,000 trillionaires in America. I mean, billionaires in America. They've raised $500 million, billion dollars, I should say,
U demokratów panika, a po debacie w partii pojawia się coraz więcej głosów mówiących o konieczności zmiany kandydata. 81-letni Biden szczególnie fatalny miał początek. Był chaotyczny, mówił cicho i niewyraźnie, a na domiar złego zapominał słówek czy gubił wątek. Myliła mu się nawet pierwsza wojna z drugą, czy miliony z miliardami.
dealing with everything we have to do with, look, if we finally beat Medicare
Jak informowali później urzędnicy Białego Domu, słabsza dyspozycja prezydenta wynikała z tego, że był przeziębiony. Tłumaczenie dość osobliwe jak na cel tej debaty. Cel był przecież prosty: pokazać, że prezydent jest w pełni sił, witalny i zdolny do sprawowania najważniejszego urzędu w kraju. To się jednak nie udało, a republikanie i Trump dostali kolejną broń do arsenału. Zatem czy Biden zostanie zastąpiony? Na kogo mogą postawić demokraci i czy już nie za późno, aby wygrać z Trumpem? Sprawdźmy to.
BizON. Włączeni do świata biznesu i finansów.
Cześć, tutaj Damian Olszewski i witam Was serdecznie w programie Praktycznie o Pieniądzach i analitycznej serii BizON, gdzie prostym językiem poszerzamy Waszą świadomość finansową. Dzisiaj porozmawiamy o kolejnej odsłonie batalii o najważniejszy stołek na świecie, niezwykle istotny także dla losów wojny na Ukrainie, a tym samym i dla Polski. Tradycyjnie proszę więc o niewielki kredyt zaufania w postaci łapki w górę i ruszamy. Czas to pieniądz, więc zaczynajmy. Biden czy Trump? Demokraci mają problem. Dyspozycja Bidena na czwartkowej debacie to poważny problem w kampanii demokraty. Ten fragment chyba jest jej najlepszym podsumowaniem.
on the total initiative relative to what we're going to do with more Border Patrol and more asylum officers.
President Trump?
I really don't know what he said at the end of that sentence. I don't think he knows what he said either.
Ziszczają się więc najgorsze obawy narodu co do formy i zdrowia obecnej głowy państwa. Z sondaży wynika bowiem, że aż 2/3 wyborców uważa, że Biden nie jest na tyle sprawny mentalnie, aby zasiadać w Białym Domu. Sztab demokraty robił wszystko, by dać w debacie mocną odpowiedź na szeroko rozprzestrzeniane nagrania Bidena, w których ten wydaje się być nieco zdezorientowany. Jedno z nich powstało w trakcie niedawnego szczytu G7 we Włoszech.
Inne zdarzenie miało miejsce niedawno we Francji, gdzie prezydent pierwszej gospodarki świata wydawał się próbować siadać na niewidzialnym krześle czy wychodzić za potrzebą bez potrzeby wychodzenia. To tylko część wpadek sprawnie wykorzystywanych przez republikanów. Ta debata miała więc zmienić oblicze potencjalnie niedołężnego prezydenta i przekonać elektorat, że potrafi on stawić czoła wciąż sprawnemu mówcy jak Donald Trump. Jednak jak się okazało, zupełnie na nic zdały się tygodniowe przygotowania w prezydenckiej rezydencji w Camp David. To tam bowiem Bob Bauer, osobisty adwokat Bidena, odgrywał rolę Trumpa. Do tego, aby jak najlepiej wcielić się w rolę oponenta Bidena, oglądał podobno setki godzin jego wystąpień, w tym jeszcze z dawnych czasów. Na początek trzeba podkreślić, że Biden w Waszyngtonie nigdy nie był znany jako porywający mówca czy sprawny dyskutant. Bardziej znano go z zakulisowej skuteczności w Kapitolu. Do swoich licznych gaf ma zresztą dystans, a w przeszłości nazywał się nawet maszyną do gaf. Czym jest starszy, tym bardziej zaczyna mu to jednak ciążyć, co nie umyka uwadze dziennikarzy i komentatorów. Chciałbym, by Biden zastanowił się nad swoją dyspozycją i ogłosił decyzję o wycofaniu się z wyścigu, zostawiając wybór demokratycznej konwencji partyjnej. Pisał na portalu X Nicholas Kristof z New York Timesa. Ciekawą opinią dla New York Times podzielił się także Thomas Friedman. Oglądałem debatę Biden-Trump sam w hotelowym pokoju w Lizbonie i rozpłakałem się. Nie pamiętam bardziej łamiącego serce momentu w amerykańskiej kampanii prezydenckiej w moim życiu. Właśnie z powodu tego, co ujawniła debata. Joe Biden, dobry człowiek i dobry prezydent, nie powinien ubiegać się o reelekcję, a Donald Trump, podły człowiek i małostkowy prezydent, nie nauczył się niczego. Jest tym samym stekiem kłamstw, jakim zawsze był, obsesyjnie skoncentrowanym na swoich urazach. Daleko mu do tego, czego potrzeba, aby Ameryka przewodziła w XXI wieku. Zatem kto w tej sytuacji może zastąpić Bidena? Myślę, że demokraci nie bez przyczyny trzymają się obecnego prezydenta, pomimo wielu wpadek i sędziwego wieku. Prawda jest taka, że na ten moment nie ma w partii naturalnego, szeroko rozpoznawalnego nazwiska, które mogłoby w komfortowy sposób wejść w jego buty. W tym kontekście spekuluje się o gubernator Michigan, Gretchen Whitmer, czy gubernatorze Kalifornii, Gavinie Newsomie. Nie są to jednak osoby cieszące się odpowiednią ogólnokrajową popularnością. Największe szanse wydaje się mieć zatem wiceprezydent Kamala Harris. Problem w tym, że to również nie jest optymalny wybór dla demokratów. Sondaże pokazują bowiem, że poziom zaufania do pierwszej czarnoskórej wiceprezydent jest jeszcze niższy niż wobec Bidena. Dokładniej oscyluje on wokół bardzo niskich 35%. Wszystko wyjaśni się zatem na konwencji demokratów, która zacznie się 19 sierpnia w Chicago. Zobaczymy, jak zachowają się delegaci wysłani przez Stany.
Warto przypomnieć, że Biden wygrał w prawyborach. Delegaci teoretycznie powinni być mu wierni. W obecnej sytuacji wielu z nich może się jednak wyłamać. Ciężko już ukrywać, że dla prezydenta wszystko zaczyna wyglądać nieciekawie. W niektórych sondażach przegrywa już nawet we wszystkich stanach uważanych za kluczowe, czyli tak zwanych swing states. Pamiętajmy jednak, że po słabszej debacie wciąż można wrócić do gry. Zrobił tak w 2012 roku Barack Obama, którego występ w pierwszej telewizyjnej debacie z Mittem Romneyem uznano za kiepski. Później radził już sobie całkiem dobrze, a ostatecznie uzyskał nawet reelekcję. Bidena teoretycznie nie powinniśmy więc jeszcze przekreślać, ale nie wydaje mi się, że rzeczy, które wydarzyły się w tej debacie, są kwestiami, które da się w przyszłości poprawić. A to chyba zasadnicza ułomność sytuacji, w której znaleźli się demokraci. Biden versus Trump. Kiedy rewanż i co nowego wniosła debata? Szansę na rewanż Biden będzie miał dopiero 10 września. Wtedy debatę zorganizuje stacja ABC. Pytanie, w jakim składzie? W czwartkowej debacie CNN zabrakło choćby Roberta F. Kennedy'ego, kandydata niezależnego. Niestety nie spełnił on wymogów. Między innymi nie udało mu się osiągnąć progu 15% poparcia w czterech wiarygodnych ogólnokrajowych sondażach. Siostrzeniec JFK wcale nie był jednak od tego daleki. Dlatego w konsekwencji potencjalnego odpływu elektoratu od Bidena może pojawić się w przyszłej debacie. Wczorajsza debata nasuwa jednak pewne skojarzenia z Johnem F. Kennedym. Przypominała bowiem nieco telewizyjne starcie z roku 1960 między Kennedym a Richardem Nixonem. Po latach ocenia się, że wygrał w nim JFK, który był pewny siebie i dobrze wyglądał na ekranach telewizorów. W przeciwieństwie do Nixona, który odmówił makijażu telewizyjnego, pocił się i sprawiał wrażenie zmęczonego. Był to jeden z pierwszych przypadków, gdzie skupiając się wyłącznie na słowach, słuchacze radiowi mogli odnieść wrażenie, że wygrał właśnie Nixon. Rzeczywistość odbiorników telewizyjnych pokazała jednak coś zupełnie innego, a ludzie podjęli wybór także oczami. Dlatego pamiętajmy, że w polityce nie liczą się jedynie konkretne, merytoryczne argumenty, ale także aparycja i sposób, w jaki wyglądamy i się prezentujemy. Nixon wybory przegrał, tak samo jak w 1976 Gerald Ford, który w trakcie debaty telewizyjnej powiedział, że nie ma dominacji sowieckiej w Europie Wschodniej, co oczywiście uznane było za wielką gafę.
There is no Soviet domination of Eastern Europe, and there never will be under a Ford administration.
Zresztą w kontekście Europy Biden także miał debatowe potknięcia na swoim koncie. Choćby 4 lata temu porównał Polskę do Białorusi, z czego później sztab demokraty gęsto się tłumaczył. Pytanie, co debata Trumpa i Bidena przyniosła merytorycznie? Niestety w tym kontekście nadal nie mamy większego przełomu. Kandydaci spierali się o gospodarkę, pandemię COVID-19, politykę migracyjną czy aborcję.
He will drive us into World War III, and we're closer to World War III than anybody can imagine.
You want to have a war, just let Putin go ahead and take Kyiv, make sure they move on, see what happens in Poland, Hungary, and other places along that border. Then you have a war.
Wielkich deklaracji czy obietnic jednak zabrakło. Debata służy bardziej utrwaleniu przekazu i pokazaniu wyborcom własnej osobowości. Sporo było zatem wzajemnego rozliczania.
He is the worst president. He just said about me because I said it. But look, he's the worst president in the history of our country. He's destroyed our country.
My son was not a loser, was not a sucker. You're the sucker. You're the loser. By the way, I told you before, I'm happy to play golf if you carry your own bag. Think you can do it?
That's the biggest lie that he's a six handicap of all.
I was an 8 handicap.
Yeah. I've seen you swing. I know you swing.
Co ważne dla Polski, Donald Trump mówił, że nie zaakceptuje warunków Putina i zarzekał się, że za jego prezydentury Rosja nie zaatakowałaby Ukrainy.
Are Putin's terms acceptable to you? Keeping the territory in Ukraine?
No, they're not acceptable. No, they're not acceptable. But look, this is a war that never should have started. If we had a leader in this war, he led everybody along.
Z kolei Biden nazwał Putina zbrodniarzem wojennym i ostrzegał, że Rosja nie zatrzyma się i może pójść dalej nawet do Polski.
The fact is that Putin is a war criminal. He's killed thousands and thousands of people. And he has made one thing clear. He wants to reestablish what was part of the Soviet Empire, not just a piece. He wants all of Ukraine. That's what he wants. And then you think he'll stop there? Do you think he'll stop when if he takes Ukraine? What do you think happens to Poland? What do you think of Belarus? What do you think happens to those NATO countries?
Dość ciekawym akcentem tej debaty była także kwestia niewydolnego systemu opieki medycznej, który wymaga znacznego dofinansowania. Biden powiedział, że rozwiązaniem tego problemu będzie dużo wyższe opodatkowanie najbogatszych. Warto zaznaczyć, że choć debatujący już po raz trzeci politycy nie oszczędzali sobie cierpkich słów, to Donald Trump, jak na siebie, wypadł dość łagodnie. Być może po części dzięki niecodziennym zasadom debaty. Odbyła się ona bowiem bez publiczności, a kandydaci mieli wyłączony mikrofon poza swoim czasem wypowiedzi. Zupełnie wycięło to więc możliwość szybkich ripost, które były wiralowe, choćby po słynnej debacie Trumpa z Clinton.
Because you'd be in jail.
Secretary Clinton.
Nie brakuje głosów, że w prawyborach Trump zwraca się obecnie do umiarkowanego elektoratu, czyli tych wyborców, którzy w prawyborach głosowali na jego rywali, Rona DeSantisa czy Nikki Haley. Mimo tego, że ze strony Trumpa debata także nie była idealna i często mijał się on z prawdą lub stosował różnego rodzaju półprawdy.
Every single thing he said is a lie. Every single one.
Przykłady? Jego obniżki podatków wcale nie były najniższe w historii, a demokraci wcale nie opowiadają się za prawem do aborcji aż do narodzin. Wygląda na to, że Trump jest na fali i ma pomysł na to, jak wykorzystać słabe strony przeciwnika.
I think I'm in very good shape. I feel that I'm as in good a shape as I was 25, 30 years ago. Actually, I'm probably a little bit lighter, but I'm in as good a shape as I was years ago.
Co gorsza, można chyba powiedzieć, że Biden przegrywa sam ze sobą i wystarczy dać mu dłużej mówić.
Excuse me, with dealing with everything we have to do with, look, if we finally beat Medicare.
Demokraci na ten moment znajdują się więc w rozsypce. Czy znajdą sensowne wyjście z tej sytuacji? Biden powróci jeszcze do gry, czy może partia postawi jednak na kogoś innego w końcówce wyścigu? Jak uważacie? Dajcie znać w komentarzu. A jeśli ten materiał był dla Was wartościowy, to koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na dole, aby nie przegapić kolejnych. Wiernych bizonów proszę jak zwykle o hashtag bizon w komentarzu, a ofertę partnera odcinka znajdziecie w opisie filmu. Do zobaczenia za moment w jednym z kolejnych materiałów wokół mnie, a jeśli nie, to dopiero w kolejnym filmie. Cześć!